Okay. Powiedz jeszcze raz, że jak co? Jak Oli będzie miał pomalowane, to co?
To się wkurwię na niego.
A dlaczego? Co? A co to znaczy?
Popsujesz.
Co zrobisz?
To się wkurwię.
Wkurwisz się na niego?
No.
A co to znaczy wkurwie?
Nie.
Urwie?
Nie, wkurwię.
Nie, powiedz, powie, ona, po, ona mówi kurwie się na ciebie.
Nie rób tak. No. A co to znaczy?
Nie wiem.
No, ale na co to znaczy?
Na Olivera się wkurwię.
Ale co to znaczy? Co to znaczy?
Mówi na mnie.
Że się wkurwię.
Co to znaczy? Ale co to znaczy?
Że się wkurwię.
Że co, że mu dasz buziaka?
Nie, że się wkurwię.
Ale co to znaczy?
Nie.
Ale jak tata powie, że tata się ucieszy na Olivera, to powie, o tak, ty, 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 malutki. A co to znaczy się wkurwie, co? Wiesz?
Nie.
A kto tak mówi?
Nikt.
A skąd znasz to słowo? Wkurwie. Co?
Poznam.
A kto tak mówi? W szkole ktoś?
Nie.